Siemanko wszystkim, z tej strony Kador, a to jest kolejny odcinek z serii pierwszej z gry Farming Simulator dziewiętnaście. Na dzisiejszy odcinek zaplanowałem sobie żniwa słonecznika, gdyż no po prostu dawno żniw słonecznika w serii pierwszej nie było. W tym celu wypożyczyłem sobie o ten tutaj specjalny header do słonecznika. Okej, to czas wsiadać, odpalić kombajn, rozłożyć go i można rozpoczynać pracę. Okej, no to zaczynamy. Ten header akurat sobie wypożyczyłem, no bo słuchajcie, ja tak rzadko w ogóle ten słonecznik koszę, że postanowiłem, że bardziej mi się chyba opłaca go wypożyczyć niż kupować. To jest jeden z dwóch właśnie tutaj headerów do tego słonecznika w Farmingu dziewiętnaście. Tak, nie, są dwa czy trzy, moment. Nie, chyba są dwa, jest taki mniejszy oraz ten tutaj. Ten tutaj jest bodajże dwunastometrowy. Czekajcie, jeszcze się w sumie na sto procent upewnię. O, to jest ten mniejszy, pięć i siedem metra, natomiast o, ja mam właśnie ten tutaj, czyli dwanaście metrów. Ja wiem, słuchajcie, bo pewnie będą takie komentarze, no chyba zawsze są. Ja wiem, że da się kosić jeszcze słonecznik tym z headerem, co jest do kukurydzy. Ja wiem, że się da, z tym, że te tutaj specjalne do słonecznika są po prostu lepsze. Dlaczego? Dlatego, że tym do słonecznika, e, co gadam, tym do kukurydzy jak się kosi, to wtedy kombajn jedzie maksymalnie dziesięć na godzinę. A jak się kosi tym do słonecznika, to kombajn jedzie, jak widzicie, aż piętnaście na godzinę, bo no lepsze są, bo, bo to, to jest specjalny header przeznaczony do słonecznika i po prostu szybciej to idzie. O, proszę bardzo. A co to tutaj jest? W poprzednim odcinku, jak zajmowałem się siewem tego słonecznika, no to przez, przez przypadek zacząłem tutaj siać kukurydzę i miałem się tego pozbyć poza odcinkiem, w sensie przejechać talerzową i posiać słonecznik, lecz jak widzicie <laughs> zapomniałem. Dobra, to po prostu się po tym, po prostu się po tym przejadę i tyle. Okej. Tak, mam zamiar tutaj jechać dookoła i obkaszać to pole raczej, przynajmniej na razie. Okej, słuchajcie, to o czym chciałbym dzisiaj pogadać? Otóż znowu będę chciał co nieco pogadać o dodatku Platinum do Farminga dziewiętnaście, gdyż na oficjalnej stronie Farming Simulatora pojawiła się właśnie zakładka z tym dodatkiem i mamy już tam, pojawiły się nie wszystkie co prawda, ale chyba większość już maszyn z tego dodatku się po prostu w tej zakładce pojawiło, więc będę chciał trochę o tym pogadać, bo to się pojawiło z takim trochę opóźnieniem. Ja myślałem, że ta strona, że ta zakładka, po prostu, że ta strona z tym D L C do kupienia, do, złoże-, do złożenia zamówienia przedpremierowego, myślałem, że, że to się pojawi po prostu trochę szybciej, lecz musieliśmy na to trochę dłużej czekać niż początkowo sądziłem.
Więc co do maszyn, które się tam pojawiły, to ja być może będę chciał tak pokrótce, na szybko wam je tutaj przedstawić. Będą się pojawiać screeny, natomiast ja to, czekajcie, ja to mam tutaj na telefonie, więc dobra. Zacznijmy od ciągników, więc będzie jeden Claas Arion, dwa klasy Axiony oraz ten, który mi się najbardziej podoba, Claas Xerion i być może jeszcze jakieś inne ciągniki będą, bo w pojazdach jest jeszcze Coming Soon, więc może to będą jeszcze jakieś ciągniki, chyba że chodzi, że będzie ładowarka kołowa, która była widoczna na screenach, więc tutaj w sumie to akurat nie mam pewności. Dobra, to teraz przejdźmy do... Przejdźmy może do zakładki z kombajnami i tutaj mamy tak. Claas Tucano pięćset osiemdziesiąt, plus do niego header zbożowy oraz taki do kukurydzy. Następnie sieczkarnia Claas Jaguar z trzema przystawkami do, do kukurydzy, do trawy i tak dalej. I jest jeszcze Coming Soon, więc jeszcze jakieś kombajny będą. będą. Na pewno będzie Lexion, bo on był chyba widoczny na tych screenach, więc klasa Lexiona jak najbardziej bym się spodziewał. Ale nie tylko, czekajcie, do tego przejdę zaraz. Co do maszyn, to będzie przyczepa Claas Cargos, kosiar-, dwie kosiarki, w sensie jedna na przód, a druga, a drugie to będą takie podwójne kosiarki na tył. Będzie praso owijarka, dokładnie mówiąc prasa belująca i owijarka w jednym, czyli Claas Rollant czterysta pięćdziesiąt pięć. I jeszcze mamy tutaj dwa obciążniki, jeden dziewięćset kilo, drugi natomiast tysiąc osiemset kilo. I jeszcze jedna kategoria, czyli bonus. To dla osób, które zamów-, złożą zamówienie przedpremierowe na far-, na ten dodatek właśnie, Platinum. I tam będzie ładowarka ta Claas Torion dziewięćset czternaście z takim specjalnym skinem, z takim specjalnym malowaniem oraz Claas Dominator wraz z headerem i przyczepką właśnie na ten header. Więc to tyle, jeżeli słuchajcie, chodzi o maszyny ujawnione w chwili obecnej. Czekajcie, może skoro ja tutaj jestem, już to wyładuję od razu ten słonecznik, bo i tak tutaj przyczepa stoi. Co do tej ładowarki właśnie Claas Torion ona się nazywała, to w bonusach będzie po prostu wersja z tym specjalnym skinem, z tym specjalnym malowaniem, które szczerze mówiąc mi się totalnie nie podoba, ale na pewno będzie z takim oryginalnym, pięknym, zielonym malowaniem Claasa dostępna również ta ładowarka kołowa, bo była widoczna na screenach i na gameplayach, więc tego bym się jak najbardziej spodziewa-, spodziewał. I co jeszcze, co się tyczy tych maszyn? No jestem, słuchajcie, ciekaw, jakie tam jeszcze, czy będą jeszcze jakieś ciągniki. Moment, ja tu jedną rzecz zapomniałem zrobić. Patrzcie, ten kombajn jest już trochę zepsuty, więc traci trochę tego ziarna, więc momencik, ja go sobie tutaj na szybko naprawię. O, proszę bardzo.
No, dobrze, że sobie o tym przypomniałem, bo miałem już wcześniej go naprawić, ale mi wyleciało z głowy. Okej, to kontynuuję swoją dzisiejszą pracę. Więc ogólnie zostało na razie na tych oficjalnej stronie ujawnionych dwadzieścia, o ile dobrze policzyłem, dwadzieścia jeden maszyn z ponad trzydziestu pięciu, które mają się w tym dodatku pojawić. Czyli no generalnie chyba większość już została ujawniona. No chyba że ostatecznie tych maszyn wyjdzie ponad czterdzieści, ale to kto wie, na razie wiadomo, że ma być ich, ma być ich ponad czterdzieści pięć. Czego ja bym się jeszcze spodziewał? No czekam, aż może jakaś większa liczba kombajnów, czyli na pewno Lexiona powinniśmy się spodziewać, ale czy będzie jeszcze jakiś kombajn mniejszy na przykład, yy, czy będzie jeszcze jakaś inna sieczkarnia, czy będą jakieś maszyny typu, cho-, chociaż szczerze mówiąc podejrzewam, że będą jakieś, nie wiem tam, bo jest kosiarka, może jakaś zgrabiarka czy coś, przytrzęsarka, kto wie, może jakaś prasa, bo mamy prasę rolującą, to może teraz prasa kostkująca. No sporo jeszcze tutaj nie zostało ujawnionych, w sumie ja nie wiem, czemu się ten Giant Software tak z tym trochę cacka, bo to, wiecie, to jest dodatek, więc powinni jak dla mnie od razu te wszystkie maszyny ujawnić, chyba że jeszcze nie mają wszystkich zrobionych i nie są pewni, jakie ostatecznie jeszcze do tego dodatku trafią, no bo do premiery jego jeszcze trochę zostało czasu, gdyż ten dodatek wyjdzie dwudziestego drugiego października. No i w poprzednim odcinku informowałem, że dodatek ten nie będzie zawierał mapy. I powiem wam, że tak czytając wasze komentarze pod poprzednim tym odcinkiem z serii pierwszej, to wielu z was tak nie przejęło się za bardzo tym faktem, że tej mapy w tym dodatku nie będzie. Czyli w przeciwieństwie do mnie, bo ja się bardzo mocno przejąłem i się trochę wkurzyłem na Giant Software, że mi nie dadzą nowej mapki w dodatku Platinum, a wielu z was po prostu tak, no... Myślałem, że więcej osób będzie po prostu oburzonych tym faktem, ale dużo było komentarzy takich, że ważne, że będą maszyny klas po prostu. No jak najbardziej, słuchajcie, ja też się bardzo cieszę, że te klasy będą, bo tyle lat na nie czekało, tyle lat na nie czekałem i jak ten dodatek wyjdzie, to ja tak będę, słuchajcie, śmigał tymi klasami, że aż się po prostu rozlecą. Ale no jednak, no kurczę, chciałem tę nową mapkę. Też były, też pisaliście, że no to ściągnij sobie mapkę z modów. Ale to nie jest, słuchajcie, to samo co takie oryginalne mapki zrobione przez Giant Software, które najbardziej się nadają do serii trzeciej, no ale być może jednak tę serię trzecią zrobię na mapce Ravenport, jak ten, jak ten dodatek wyjdzie, no zobaczymy. Ale jest jeszcze jedna ważna kwestia, czyli... A, jeszcze co do tych maszyn na oficjalnej stronie, to to jest stan na piątek, gdyż ten gameplay wrzucę w niedzielę, ale nagrywam go w piątek, więc cholera wie kiedy, może już ujawnili kolejne te maszyny, nie wiem kiedy ten Giants będzie to robił.
Różnych rzeczy się można po nich spodziewać. Jest jeszcze jedna, słuchajcie, ważna kwestia, jeżeli chodzi o ten dodatek właśnie Platinum z klasami. No w sumie nie wiem, czemu on się nazywa Platinum, skoro mógłby się nazywać dodatek po prostu klas. No ale dobra, niech będzie. Czyli będą klasy i to bardzo dużo, czyli rekordowa ilość maszyn w jakimkolwiek dodatku do farminga, chyba, o ile dobrze pamiętam, czyli ponad trzydzieści pięć. Nie będzie nowej mapki, ale czy będzie jakaś nowa uprawa? Bo to jest ciekawe. No na przykład taki yy, przecież dodatek Platinum do siedemnastki dodał nową uprawę w postaci trzciny cukrowej. No właśnie, i ciekawi mnie, czy też ten do, czy dodatek, ten Platinum do dziewiętnastki z klasami, czy doda jakąś nową uprawę. Bo na razie nic o tym nie było wspomniane. Czy w ogóle coś nowego, w, tak tego, tego jakaś mechanika, coś czego jeszcze nigdy wcześniej w farmingu nie było, a nie tylko nowe maszyny. Nie wiem, na chwilę obecną to nie zostało ujawnione, ale zgaduję, że na to trzeba będzie jeszcze trochę poczekać, na te informacje. Zobaczymy. Ja tu bym się sporej ilości materiałów i tak dalej spodziewał gdzieś właśnie w okolicach Gamescomu, targach Gamescom, czyli to będzie końcówka sierpnia. No i to chyba wszystko, co chciałem o tym dodatku powiedzieć. No powiem wam, że strasznie czekam i no jeszcze trochę sobie poczekam. dwudziesty drugi październik, ja pierniczę. A ja już bym chciał tymi, tymi klasami już bym chciał pojeździć. No nie wiem jak wy, ale no, zapewne wielu z was też. Już bym sobie z chęcią pośmigał tymi klasami, ale no cóż, niestety. Jeszcze trzeba poczekać. Okej, jakoś mi idą na razie te żniwa dosyć szybko. No bo jednak jak się jedzie takim headerem i to piętnaście na godzinę, to to dosyć szybko schodzi. Mam jeszcze jedno pole, ale to wiadomo, poza odcinkiem wymucę. A słonecznik to jest akurat, wiecie, taki skurczybyk, że on dosyć... Gdzie on jest? Tu jest słonecznik. On jest tak całkiem, całkiem nieźle warty w tym sklepie, w porównaniu do pszenicy, do jęczmienia czy pszenicy. Gdzie on jest najdrożej? W młynie zbożowym. O, to akurat jest skup najbliżej mojej gospodarki, czyli on jest... No kawa... O tam, ten budyneczek taki biały tam z tyłu, to jest właśnie młyn. Ja lubię, jak coś w młynie jest najdroższe, bo wtedy nie muszę daleko gdzieś jechać. Dobra, czekajcie, bo tutaj już zaraz zbiornik będzie pełny. Okej.
Kurczę, powiem wam, że już mi się ten trochę ciągnik J C B znudził, bo to jest chyba, w chwili obecnej to jest chyba ciągnik, który mam najdłużej na gospodarce. Już mi się trochę znudził, więc planuję go jakoś zamienić na coś innego. Nie wiem, czy na inny ciągnik, czy zamienię go na może... No bo też niedługo będę chciał, znaczy niedługo, nie wiem jeszcze, ale na pewno planuję zakup jakiejś ciężarówki i ona się wtedy stanie, ona nią będę transportować jakieś zboże i tak dalej. Na razie wykorzystywałem ten ciągnik J C B, no bo jest po prostu najszybszy. Najszybszy ciągnik w tej grze. Ciekawi mnie, jakie maszyny z tego dodatku Platinum będę tutaj ostatecznie wykorzystywać w serii pierwszej. To jest, kurczę, ciekawe, bo wiecie, do października dwudziestego drugiego, czyli właściwie do końcówki października, to ja już trochę tę swoją gospodarkę tutaj rozwinę. W sensie na pewno kupię sobie jeszcze jakieś lepsze ciągniki, maszyny. Więc pytanie jest takie, ile klasów będę w stanie tutaj pokazać w serii pierwszej, z ilu korzystać, bo te na przykład ciągniki, niektóre te, ile te Axiony czy te Ariony, one mają chyba poniżej czterystu koni każdy chyba, chyba nie przekraczają czterystu koni, ale w sumie nie pamiętam, czy coś mniej więcej wokół tego ma ten największy Axion, więc to jest, ja już na pewno będę mieć do tego czasu lepsze ciągniki tu na gospodarce. Xerion jedynie tam chyba pięćset właśnie ma koni maksymalnie. To samo się tyczy tych kombajnów niektórych, co mogą być, na przykład ten Tucano, który już jest tam pokazany, no to on jest mniejszy i gorszy niż ten John Deere, którego posiadam, ale właśnie między innymi w tym celu powstaje seria trzecia, powstanie, powstaje, bo jeszcze nie powstaje, ale powstanie seria trzecia, na której to właśnie pewnie głównie będę grać tymi klasami, bo już to będą za słabe jakieś ciągniki, kombajny na serię pierwszą. No właśnie, więc spokojnie, klasy na pewno u mnie w odcinkach będą testowane, z tym, że raczej większość z nich po prostu będzie się znajdować w serii trzeciej, aniżeli w serii tutaj pierwszej. Dobra, już mi się tak nie chce dookoła kosić, więc po prostu może będę jeździć w ten sposób.
Nadal bardzo fajnym szczegółem takim w Farmingu dziewiętnaście jest to, że czasami wjedziemy w jakieś zboże na pole czy coś, to po prostu widać, jak ptaki, które siedziały sobie na polu, nagle gdzieś sobie odlatują. To był na samym początku grania w dziewiętnastce, to ja to zauważałem tak za każdym <laughs> razem. Teraz tak trochę rzadziej, bo już się trochę do tego jednak przyzwyczaiłem, ale to jest nadal taki, wiecie, fajny szczegół, taki fajny detal, że, że, taki, że takie ptaki sobie odlatują. Taki fajny szczególik. Kurczę, szybko mi, słuchajcie, poszło tutaj na tym polu, jednak to jest spora różnica, czy się muci piętnaście na godzinę, czy dziesięć na godzinę, no bo ten, dlatego, dlatego lubię te przystawki specjalne, te headery do słonecznika, bo mucić piętnaście na godzinę to jest, kurczę, to. Wyobrażam sobie, jakbym tak inne zboża mógł mucić, ale no nie da się, te jakieś pszenice, czy tam soję i tak dalej, te headery tamte to pozwalają na maksymalnie dziesięć na godzinę, więc no czuć różnicę między piętnaście a dziesięć, bo gdybym miał taki sam header, czyli dwunastometrowy i nie wiem, mucił tu, no niech będzie ta pszenica, dziesięć na godzinę, to słuchajcie, jeszcze bym miał o wiele, o wiele, o wiele więcej tutaj do roboty. No ale tę swoją robotę to słuchajcie, naprawdę już mi mało zostało, chociaż nie, na tym polu mi mało zostało, ale mam jeszcze drugie, czyli tamto, tam z tyłu, obecnie największe posiadane przeze mnie pole, więc tam będzie trochę więcej tej roboty. I raczej to zrobię już poza odcinkiem, tak więc w tym materiale to już chyba będzie wszystko. Jeżeli wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Ja już się z wami żegnam, dzięki za oglądanie, cześć!